Witam Was, tutaj Multibinio i chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak poprawnie skonfigurować program do nagrywania Bandicam. A więc zaczynamy. W lewym górnym rogu macie cel i tutaj wybieracie sobie, w jakim oknie chcecie e, nagrywać filmiki. Ja polecam prostokąt na ekranie, bo to okno Direct to w ogóle nie nagrywa. Dobra. Dalej, e, ogólne. Tutaj macie wszystko, gdzie chcecie e, nagrywać swoje filmiki, żeby gdzie Wam się zapisywały. Zawsze e, Bandicam zawsze na wierzchu, tutaj żebyście mieli na ekranie. No i dobra, dalej druga zakładka. Tutaj macie start, stop, to znaczy, że e, kiedy jakim klawiszem chcecie włączyć e, Bandicama do nagrywania. Tutaj macie pauzę, to chyba wiadomo. I to jest ważne też, bez kursora. Ja teraz wa-, mam bez kursora, ponieważ yy, pokazuję Wam, po prostu nagrywam. A jeżeli chcecie nagrywać gierki, to polecam właśnie zaznaczyć tą ikonkę. Dalej, tutaj możecie sobie ustawić mikrofon. To jest właśnie w tym fajne w Bandicamie, ponieważ yy, można cię nagrywać od razu i jednocześnie yy, mówić. A tak to niektóre, niektórzy ludzie inaczej robią, że osobno dźwięki, osobno obraz. Dobra. Yy, tutaj se wiecie, o co chodzi. Ustawienia formatu, szablony to nie. Obraz. Mm, pobranie obrazka, klawisz skrótu do pobrazka, po prostu y, screenshota zrobić, F jedenaście. Mm, to jest właśnie to bez kursora. I to jest ważna rzecz, format. Jeżeli chcecie nagrywać gierki, na przykład typu Minecraft, to naciśnijcie sobie B M P. A jeżeli nagrywacie poradniki z internetu, ze stronki internetowej, to J P G H Q. Wiecie, tutaj macie, ee, jak się nazywa? O, sorry, przepraszam, e, format, na jakim chcecie. Więc obra-, dalej. Tutaj macie wszystko dotyczące Bandicama. Ja już teraz właśnie Wam teraz wszystko nagrywam tym programem. Polecam bardzo, jest super ten program. Dzięki, cześć.